Cześć, Paulo z tej strony. Krampus Hunt, Fishing Planet, event świąteczny. Kolejne zadanie, operacja okulary Mikołaja. Czas złowić pechowego tarpona Krampusa i odzyskać okulary Mikołaja. Pamiętaj, aby zapakować swój poper mleko dla Mikołaja. Teraz ruszaj do Everglades, aby odnaleźć Krampusa. Pechowy tarpon już dawno stracił dolną szczękę. Cóż, musisz po prostu użyć tej specjalnej przynęty sztucznej, aby go złowić. 3 bitcoiny, 25 tysięcy kredytów i okulary Mikołaja. Żeby było jasne, wszystkie te zadania są ze sobą powiązane, więc udało mi się złowić, namierzyć tarpona, łowiąc czerwone głupkowate basy, niebieskie i zielone. I dzięki temu wiemy, gdzie znajduje się pechowy tarpon Krampus. No i odzyskamy okulary Mikołaja. Dobra, teraz tak, dostałem poper mleko dla Mikołaja. I teraz zobaczmy sobie, teraz nie mam nic aktywnego. Obserwuję misję. Wejdę do ekwipunku. Tutaj mam poper. 40 gramów 7,0 i zobaczmy misję. Zaliczyło mi, czyli mamy teraz spełnić warunki takie jak wyposaż sprzęt o maksymalnym obciążeniu nie większym niż 10,5 kg i poper mleko dla Mikołaja. To fajnie, mamy wszystko, więc ta wędka spokojnie da radę, powinna złowić tego oto Krampusa. No to dobra, lecimy teraz szybciutko na Everglades. Everglades jest od 18 poziomu. No i mamy teraz zniżkę na koszt podróży, w tym momencie 5625 dolarów. Dobra, jesteśmy na łowisku. Tarpon znajduje się tutaj, ale my najpierw przejdziemy sobie i pozbieramy prezenty, może jakieś będą. Dobra, zobaczmy, czy są tu jakieś prezenty. O, mamy pierwszy prezent. Fajerwerki. No wolałbym otrzymać coś innego. Tutaj nie ma niczego, nie ma. Przejdźmy teraz tu. Worek z prezentami. Latarkę Mikołaja nie mam jeszcze. Nie wiem, jak jej zdobyć, ale okulary jesteśmy na dobrej drodze. Tutaj coś jest? Nie ma. Tu powinien być jeszcze jeden worek. Skoro był czerwony, to i powinien być niebieski. Okej, tutaj też nic nie ma.
No i ostatnie. Mamy szafę Świętego Mikołaja. I jest worek. Okej. I tutaj mamy tak samo skarpetę. Brunello. Optymalne warunki do łowienia. Zobaczmy misja. Elegancko. Złap rybę pechowy tarpon Krampus. No dobra. Tutaj mamy otwartą przestrzeń. Rzucam. No i zobaczymy, czy uda nam się złowić. Siatka duża, chcę ją zachować. No i lecimy. Jak szybko będzie branie. Mam nadzieję, że uda nam się złowić tą rybkę. O, proszę bardzo, widziałem jego okulary. 10,5 kg wytrzymałość wędki, trochę będzie zabawy. Momentalnie, pierwszy rzut i uderzyła ryba. Dobra, to widzimy się, jak już rybę będę miał na samym końcu. No, czy uda mi się wyciągnąć już? Końcóweczka. No, ciężka była walka, trzeba przyznać. Mam! Pięknie, 32 kg. 4055 punktów doświadczenia, 3886 kredytów. Zatrzymujemy. Jeszcze zobaczmy, jak rybka wygląda. Pięknie. Niech będzie tak. Okej, tak rybka się prezentuje. Fajnie. Zatrzymujemy. No i mamy 3 bitcoiny, 25 tysięcy kredytów plus okulary w plecaku. A to miło. I kolejna misja, okej. Model zorza polarna, kolor niebieski. Materiał zamarznięta woda. Okej. To jeszcze mógłbym przetestować szybciutko ten worek z prezentami.
Weź worek, by zacząć zbierać gwiezdny pył. Okej. Nowa misja się pojawiła. Więc to by było na tyle. Udało mi się złowić pechowego tarpona Krampusa i w ten sposób zdobyłem okulary z zorzą polarną. Więc żeby zdobyć okulary z zorzą polarną, musicie wykonać te dwie operacje, dwa zadania. Najpierw namierz tarpona Krampusa, musicie złowić oto te ryby. Następnie Krampusa i otrzymujecie okulary z zorzą polarną. Dzięki temu aktywowały się nam nowe zadania, które będę wykonywał w kolejnym materiale. Złowienie tego tarpona za pomocą tej wędki trwało około 7 minut, więc musicie mieć to na uwadze. To by było na tyle. Do usłyszenia w następnych materiałach. Cześć!